Bosacka uderza w Magdę Gessler. To jej publicznie zarzuca. Katarzyna Bosacka nie przebiera w słowach i publicznie uderza w Magdę Gessler. Powodem jest udział restauratorki w reklamie popularnego napoju, który całkowicie podważa jej kulinarny autorytet. Emocjonalny wpis wywołał burzę w sieci, a internauci masowo stanęli po stronie dziennikarki. Katarzyna Bosacka krytykuje Magdę Gessler. Katarzyna Bosacka postanowiła publicznie skomentować udział Magdy Gessler w reklamie Coli Zero i zrobiła to w bardzo emocjonalny sposób. Już pierwsze zdanie jej wpisu jasno pokazało, że temat mocno ją poruszył. Dziennikarka przyznała, że od momentu emisji reklamy otrzymuje liczne wiadomości od obserwatorów, którzy również nie kryją rozczarowania decyzją restauratorki. W swoim wpisie Bosacka odniosła się bezpośrednio do kwestii autorytetu i odpowiedzialności osób publicznych. Muszę, bo się uduszę. Magda Gessler wzięła udział w reklamie Coli Zero i już piszecie do mnie, że to słabe, nieetyczne i interesowne, no właśnie. Czy autorytetowi kulinarnemu, który rewolucjonizuje rynek gastronomii, wypada? Katarzyna Bosacka jasno daje do zrozumienia, że jej zdaniem taka współpraca reklamowa stoi w sprzeczności z tym, co Magda Gessler przez lata prezentowała w swoich programach telewizyjnych. Co Bosacka zarzuca Magdzie Gessler? W dalszej części wpisu Katarzyna Bosacka przypomniała słowa, które Magda Gessler wielokrotnie wypowiadała na antenie, krytykując zły skład produktów serwowanych w restauracjach. Zdaniem dziennikarki udział w reklamie napoju gazowanego jest zaprzeczeniem tej postawy, zwłaszcza że reklama trafia również do młodych odbiorców. Czy ktoś, kto w swoich programach zerka na etykiety i krzyczy: czemu karmicie szajsem swoich gości, przecież to samo ma prawo wciskać spożywcze zło nam konsumentom, co gorsza, jak w tej reklamie, młodym? Przecież można promować zdrowsze produkty, z lepszym składem. Katarzyna Bosacka o napojach gazowanych. Najostrzejsza część wpisu dotyczyła składu czarnych napojów gazowanych. Katarzyna Bosacka szczegółowo wyliczyła substancje, które powinny dyskwalifikować je jako produkt promowany przez autorytet kulinarny. Podkreśliła, że takie napoje nie wnoszą nic wartościowego do diety, a mogą mieć negatywny wpływ na zdrowie.
A niemal każdy czarny napój gazowany poza wodą nie ma żadnych wartości odżywczych, ma za to sztuczny barwnik E150D karmel amoniakalno-siarczynowy, który w dużych ilościach może powodować dolegliwości jelitowe, E338 kwas ortofosforowy w większych stężeniach używany w przemyśle ciężkim do odrdzawiania rur czy sztuczne słodziki, E950 acesulfam K i E951 aspartam, które mogą zaburzać mikroflorę jelitową i mieć negatywny wpływ na wydzielanie hormonów, w tym insuliny. Czy wszyscy, którzy reklamują milionom niezdrowe produkty, nie powinni pamiętać, że jesteśmy tym, co jemy i tym, co pijemy? Na koniec Bosacka jasno wskazała, co sama uważa za najlepszy wybór. Pseudonim. Ja z napojów gazowanych nieustannie polecam Państwu picie polskiej wody mineralnej Polska, bogatej w magnez, wapń i potas. Najlepiej z okolic Muszyny czy Piwnicznej. Na zdrowie! Pod wpisem pojawiło się mnóstwo komentarzy popierających stanowisko Bosackiej, a internauci nie kryli krytyki wobec Magdy Gessler. Dyskusja szybko przerodziła się w debatę o granicach reklamy i odpowiedzialności celebrytów.